Cześć, Daniel z tej strony z BlenderChamber. Pogadajmy sobie dzisiaj o Shadow Catcherze, czyli o tym, jak wyrenderować taki obiekt właśnie z cieniem. Po co nam coś takiego? Otóż po to, żeby zmerdżować, zintegrować to sobie z jakąś tam przestrzenią dwa D na przykład. I w tym przypadku mamy cień, który wygląda dość naturalnie. Oczywiście ten obiekt, obiekt tak naprawdę nie jest dopasowany super do tej przestrzeni, ale nie o tym jest tutorial. Tutorial będzie tylko i wyłącznie o Shadow Catcherze i o różnych opcjach, ale jak już chcecie zintegrować, e, takie dwa zdjęcia, no to podam Wam dwa tipy czy trzy. Musicie patrzeć na perspektywę. Druga rzecz, musicie pamiętać o kierunku cieni, czyli żeby kierunek światła był dobry. No i oczywiście trzecia rzecz, H D R. Właściwie chodzi o to, żeby kolorystycznie jedna rzecz, czyli to, pasowała do obrazka naszego. Żeby to zrobić, po prostu najlepiej ustawić ten nasz obrazek jako H D R do tego obiektu, jak będziemy go renderować. Ok, ale pogadajmy sobie o Shadow Catcherze, bo to jest w tym momencie dla nas najważniejszą rzeczą. Przejdźmy sobie do Blendera. Dobra, już mam tutaj sobie obiekt mój, który będę renderował i teraz tak. Przede wszystkim pierwsza rzecz to jest zmienienie z Eevee na Cycles. Ok, zmienione. Druga rzecz, jak sobie dodam plane'a, zeskaluję go, mam ten cień. Ok, wszystko fajnie. Teraz dodaję sobie w Object, wchodzę sobie w Visibility, Shadow Catcher i wszystko jest niby fajnie, ale jak sobie zacznę renderować, no to renderuje mi się tło też. Ok, tego byśmy nie chcieli, dlatego jak sobie wejdziemy tutaj w tę opcję Film, klikam sobie transparent i od razu widać różnicę. Ok. Teraz puszczę sobie szybki render jeszcze. Dobra, i na tym właściwie mogę się już zatrzymać i powiedzieć Wam, że jest źle. Dlaczego jest źle? Dlatego, że ten obiekt jest taki bardzo biały. Dlaczego? Dlatego, że tutaj jest plane, którego nie widać, bo jest Shadow Catcherem i który jest po prostu biały. No to nie widać tego plane'a, ale on nam odbija jakieś tam światło. Jak to wyłączyć? Przejdźmy sobie do Render View. Jak sobie przejdę tutaj do Object, tutaj gdzie kliknąłem Shadow Catcher i wyłączę Diffuse'a i Glossy, to jest różnica. Ok, pokażę Wam, kliknę sobie F jedenaście i pokażę Wam różnicę na drugim slocie, jak wygląda render z tymi opcjami oraz bez tych opcji. Dobra, wyrenderowało się i teraz zobaczmy różnicę. Slot pierwszy, biało. Slot drugi, No jest już naturalnie. To jest takie drewno, jak ustawiłem w, materiału, w materiale, także tak to właśnie powinno się prezentować. Także pamiętajcie, Shadow Catcher to nie jest jedyna opcja, którą zaznaczacie tutaj, ale i trzeba pamiętać o tych opcjach tutaj, Diffuse'a i Glossy wyłączamy koniecznie. Ok, i teraz tak, kliknę sobie F jedenaście, żeby przywrócić ten mój render. Teraz go sobie zapiszę, Save As. I jak widzicie, mamy problem, bo tło jest czarne. I uwierzcie mi na słowo, jak wejdziemy sobie w Photoshopa, to, to, to tło po prostu nadal będzie czarne. Nic z tym nie zrobimy w tym momencie, ale wróćmy do Blendera. Nie przejmujcie się, bo jeżeli wyrenderowaliście to, to nie stracicie tego renderu. Przejdźmy sobie do opcji tutaj tych i tutaj mamy coś takiego jak R G B. Domyślnie powinno być R G B A, ale specjalnie zmieniłem na R G B, w razie czego specjalnie popełniłem ten błąd, żeby, żebyście wy w razie czego go nie popełnili albo wiedzieli, jeżeli coś jest nie tak. Ok, kliknąłem sobie F jedenaście, przywróciłem sobie teraz ten, to okno i teraz tak, jak sobie zapiszę Save As, to tutaj przy okazji już widzicie, jest R G B, R G B A. Ok, Save as Image. Ok, małe porównanie. Tutaj już jest wszystko ok. Jeżeli dorzucę sobie nową warstwę, zrobię jakiś tam kolor, no to wszystko mi się zgadza. Także to już jest poprawny Shadow Catcher. Dobra, ale pokażę Wam coś jeszcze więcej. Mam ten obiekt wyrenderowany, mam go nawet w Photoshopie, ale chciałbym wyrenderować na przykład sam cień. Ok, nic prostszego. Wezmę sobie to, przy okazji dorzucę do nowej kolekcji plane, na przykład nazwę, ok, to jest teraz mój plane, a to jest mój obiekt. I teraz tak, jak kliknę sobie prawym View Layer, Indirect Only, to jak przejdę do Solid, a potem Render z powrotem, to mam sam cień. Także tutaj możecie sobie już wyrenderować sam cień i na przykład mieć w nim, w, dzięki temu dodatkową kontrolę w Photoshopie. Masz obiekt osobno, cień osobno, więc możesz przyciemnić, rozjaśnić ten cień bez względu na to obiekt może zostać taki, jaki jest. Ok, jak mamy widoczny tylko i wyłącznie cień, no to możemy sobie powrócić do tego, co było poprzez kliknięcie prawym, View Layer i Clear Indirect Only i mamy z powrotem obiekt widoczny. Ok, ale jest jeszcze fajna zakładka tutaj, View Layer, która jest bardzo istotna przy takich właśnie rzeczach. To pokażę Wam taki fajny lifehack. Nazwę sobie tutaj View, skrócę po prostu nazwę. I teraz tak, klikam sobie tutaj, żeby dodać nową warstwę, Copy Settings.
Shadow nazwałem sobie tą warstwę i tak naprawdę co tu się stało przez te copy settings? Stworzyłem drugą warstwę, która nazywa się Shadow. Co ja z tą drugą warstwą mogę zrobić tak naprawdę? Skoro mam warstwę główną, która będzie załóżmy z obiektem, no to na tej warstwie nie chcę mieć cienia. Ok. Teraz to jest druga warstwa zupełnie, na której mogę pracować. Tutaj widać, że cień jest. I na przykład mogę na tej warstwie nie chcieć widzieć e, obiektu, tylko sam cień. I teraz to wygląda tak, że tutaj jest cień, a tutaj jest obiekt. Ok, dajmy temu render, zobaczmy, jak to wygląda. Ok, zauważcie tutaj, że render poszedł dwa razy. Raz cień się wyrenderował, raz obiekt i teraz mamy po prostu obiekt. Ok, co z tym możemy zrobić? Wejdziemy sobie do compositingu, use nodes. Zduplikuję sobie tego noda. Zmienię mu tutaj warstwę na shadow i teraz widzimy, że mamy obiekt i mamy shadow. Możemy sobie dodać coś takiego jak alpha over i dzięki temu teraz wezmę sobie podgląd. Dzięki temu mamy obiekt i cień równocześnie. Ok, ale to jeszcze mnie nie zadowala, bo wygląda dość dziwnie. Dlaczego to wygląda tak dziwnie? To może zoomuję jeszcze, ok, żeby było widać lepiej. Wygląda tak dziwnie, dlatego że ten cień jest nad obiektem, czyli musimy zmienić tę opcję tutaj. No i teraz mamy obiekt i mamy cień. Po co tyle zachodu? Otóż po to, żeby można było teraz edytować na przykład kolorystycznie sam obiekt. Pewnych rzeczy nie musimy edytować, albo co bardziej w sumie może przydatne jest, po prostu bardziej edytować, znaczy wyedytować sam tylko wyłącznie cień. Co jest też ciekawe i co można zrobić, to omawiałem w innym tutorialu, możecie zajrzeć do niego. Jest coś takiego jak file output. Jak sobie połączymy to, tutaj sobie wejdę w nody, properties, dodam inputa i tego image'a podłączę tutaj, to mogę przy kliknięciu render od razu oba te rendery zapisać sobie do plików P N G czy do jakichkolwiek innych, jakich tam chcę i jakie mi są przydatne. Dzięki temu zaoszczędzę trochę czasu i mam dużo więcej swobody, jeżeli chodzi o późniejszą edycję tego w Photoshopie. Dobra, jeżeli chcecie, to zerknijcie na ten tutorial a propos file outputa i zapisywaniu automatycznego renderów. Mam nadzieję, że ten tutorial a propos Shadow Catchera był dla Was przydatny, że czegoś się nauczyliście nowego i co, no, do usłyszenia w kolejnym tutorialu. Dzięki, cześć.